Na tym głównym parkingu no tak wygląda droga prowadząca na wyspę. Nic tutaj nie płaciliśmy dodatkowo. Idę do pubu. Wszyscy już są w środku. My stoimy na razie tu.
Jesteśmy Land's End.
Ale troszeczkę to już przesada, żeby płacić za zrobienie zdjęcia ze znakiem. Ale jakie pogięte, nieźle. Parking pusty, stoimy na tym głównym parkingu od zamku. Zobaczcie, ile miejsca. Trzeba będzie jeszcze opłacić. A na wprost zamek. Dokładna nazwa tego zamku to jest Zamek Świętego Michała, St. Michael's Mount. Jest to mała wyspa w Kornwalii, bardzo często porównywalna do Mont Saint-Michel we Francji i nie bez powodu. Na wyspę można dostać się pieszo podczas odpływu. Wtedy jest odkrywana ścieżka. Jak jest przypływ, niestety dojścia tam nie będzie. Na szczycie znajduje się średniowieczny zamek, który jest zamieszkiwany ponad 900 lat. <laughs> To taka ciekawostka. Według legendy w V wieku miał się tu okazać Archanioł Michał, od którego wyspa wzięła nazwę. Przez wieki miejsce to było klasztorem, później twierdzą obronną, a na końcu punktem strategicznym w czasie wojen. Dziś część wyspy należy do National Trust, a część nadal jest prywatną rezydencją rodziny St. Aubyn. Widok z góry na zatokę Mount Bay to jeden z najładniejszych widoków w całej Kornwalii. Tak się przedstawiają ceny za parking. Możemy zapłacić aplikacją Just Park, używając tego kodu, albo w dwóch parkomatach. Wzięliśmy na 2 godziny, bo wieje trochę zimno. Pochodzimy i będziemy później stąd uciekali, albo znowu na pub. Kamila dzwoniła, że możemy przyjechać tu w Penzance, niedaleko pub. Akurat w tym pubie, do którego chcielibyśmy pojechać, nie trzeba płacić już oddzielnej kwoty, wystarczy, że coś kupimy, nawet piwo. A my idziemy dalej.
Tak to się przedstawia. Może się nam dzisiaj uda. Mamy szczęście, bo jest odpływ i widzę, że ludzie chodzą tą ścieżką do zamku na tą wyspę. Postaramy się też tam przejść. Jeszcze kilka takich ciekawostek o Kornwalii. Czy wiecie, że Kornwalia była rajem dla piratów? Główne towary, jakie były tutaj przewożone, to alkohol, tytoń, herbata. Wiele pubów miały podziemne przejścia na plażę, gdzie przypływały statki i te wszystkie cenne towary były bezpośrednio transportowane do tych pubów. Jest taka informacja, że lokalni ponoć czasami nawet gasili latarnie, żeby statki się tutaj rozbijały i żeby można było jak najwięcej tych dóbr nakraść. Oczywiście będąc w Kornwalii trzeba spróbować Cornish pasty. Są to takie pierogi, często właśnie z nadzieniem z mięsa, z ziemniaków i jest to taki symbol tego rejonu. Bardzo smaczne. Będziemy chcieli też gdzieś to zakupić, jak się uda. Zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże. Tak na razie jest to jedna z pierwszych takich głównych atrakcji tutaj na Kornwalii, w okolice Penzance. No i będziemy zwiedzać. Przejdziemy na drugą stronę do zamku. Do zamku samego raczej nie będziemy wchodzić. Nie wiem jeszcze szczerze, czy da się tam wejść. W każdym bądź razie na wyspę na pewno pójdziemy. Przed samą wyspą taka skała, gdzie możemy wejść sobie porobić super zdjęcia na morze i na zamek.
No tak wygląda droga prowadząca na wyspę, która podczas przypływu jest zalewana całkowicie i odcina dostęp do wyspy. No i jesteśmy coraz bliżej, bardzo fajne zabudowania. Najprawdopodobniej te wszystkie budynki na dole to były domy służby, a sama szlachta mieszkała na górze tego zamku. O, widzę, że tam dalej chyba wejść się już nie da, trzeba zakupić bilet. Na tą chwilę mieszka 30 osób. Co najmniej jeden członek z każdego domostwa pracuje na wyspie. Bardzo dużo lat wyspa była zamknięta dla zwiedzających w sobotę. No niestety jest zamknięte. Możemy tylko sobie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda na tą chwilę. Takie po prostu małe miasteczko. Bardzo ładnie. Tam po prostu ludzie cały czas mieszkają. Jest wejście do morza, zabudowania. No i tutaj jest brama już bezpośrednio na wzgórze do zamku. Korzystając z okazji, że mamy jeszcze trochę czasu parkingowego, idziemy się przejść po tym miasteczku. Jak jechaliśmy tutaj, to było widać naprawdę bardzo klimatyczne domy, budynki. No zresztą możecie sami zobaczyć w tej chwili, jak to fajnie wygląda. Prawdziwa Kornwalia. <laughs> Jesteśmy. Kaja z Tomim w środku. Jeszcze także dronem trzeba się przelecieć, zobaczymy. Wróciliśmy w kamperze, dronem polatane. Jedziemy pod pub do Penzance. Penzance jest tam na wprost. O, 15 minut mamy.
Pub nazywa się The Pirate Inn. Dużo samochodów jest na tą chwilę. Widzę, że tutaj są jakieś takie domki. Myślę, że pewnie te auta tutaj są od właścicieli. No co, tutaj Mirek z Lonią i Sławek z Kamilą. My stoimy na razie tu. Idziemy na razie do kawę, wypijemy kawę i później pójdziemy do pubu. Przestawiliśmy się, tak stoimy. Idę do pubu. Wszyscy już są w środku. Zobaczymy, co tutaj będzie do jedzenia. Czy wypijemy piwo, czy coś zjemy, zaraz się okaże. Po wczorajszym pubie, wczoraj nie było dobre jedzenie, już mamy teraz sposób.
Mimo że wygrzebałem sobie, bo miałem zastrzał, a i tak smaczna była.
Zamawiamy frytki i próbujemy.
No.
Jeżeli frytki są dobre, to zamawiamy. Teraz były właśnie dobre frytki i zamówiliśmy jedzenie. Proszę bardzo, tak to wygląda. Lepsze są frytki, ładniejsze. Te same frytki, a tutaj Sławka burger. A to jest Jack Potato. Jesteśmy z powrotem. My na tą chwilę zostajemy tutaj w kamperze na noc przy pubie, a jutro mamy w planie Land's End.
Witamy, witamy.
Jesteśmy na Kornwalii, w Kornwalii, Penzance. Spędziliśmy noc na parkingu przy pubie, a stąd już ruszamy do Land's End. Jest to najdalej wysunięty punkt Wielkiej Brytanii. Można tam pochodzić. Zobaczymy, czy dojedziemy i czy łatwo się dojedzie kamperem, bo dojazd jest ciasny, ale myślę, że nie będzie tak źle. Na miejscu jest parking. Z tego co wiemy, kosztuje 9 funtów, więc musimy to jeszcze sprawdzić.
Ale jak dojedziemy, to się okaże.
Nic tutaj nie płaciliśmy dodatkowo. Wystarczy kupić akurat w tym pubie cokolwiek, nawet jakiś napój czy piwo i można tutaj przenocować. Spokojnie, tak jak widzicie, 3 kampery się zmieściły. Na szczęście temperatura się troszeczkę polepszyła. Jest w okolicach 10 stopni, więc już i ogrzewanie tak nie trzeba było eksploatować i szyby już tak nie poparowały, także jest mniej obowiązków. Czekamy, aż wszyscy się zbiorą i ruszamy.
Jesteśmy, Land's End. Jak widzicie, pogoda no tak trochę zachmurzone. Najważniejsze, że nie pada, chociaż troszeczkę tam kropiło wcześniej. Parking duży. Trzeba tutaj wykupić bilet. Powiem Wam zaraz, ile to kosztuje i idziemy pochodzić. Płatności tak wyglądają, jeżeli chodzi o pierwsze 20 minut jest darmowo. Cały dzień 5,50 od 4 rano. Spać tutaj nie można. Można tutaj zostać do północy, ale jest całkowity zakaz od północy do 4 rano. Jeszcze na chwilę wrócimy do kampera, bo Ania tam z Kają coś jeszcze dokończają się zbierać i wyruszamy na szlak. No i jesteśmy tutaj zaraz na tym takim miasteczku Land's End. Bardzo dużo atrakcji. Po lewej jakieś lody, wiadomo, teraz jest to nieczynne. Tutaj za mną jakieś takie wesołe miasteczka. Można wejść, bardziej dla dzieci. Dużo też sklepików. Teraz to wszystko jest zamknięte, zima, ale my tu byliśmy w lecie, to było naprawdę bardzo dużo ludzi i wszystko było otwarte. Tak jak wiecie, parking 5,50 na cały dzień do północy. Tutaj możecie zobaczyć za mną gift shop, restaurację. Zobaczymy, czy coś będziemy tutaj jedli, ale z tego co widzę, wszystko pozamykane. Outside bar również zamknięty. No nic, idziemy. Tutaj jest piękny widok na morze, na ocean i dalej można zejść i jest po prostu szlak taki, który możemy pospacerować i pozwiedzać wzdłuż wybrzeża. Pierwsza restauracja była zamknięta, ale tutaj już jest otwarte, więc jak ktoś zgłodnieje, można coś wypić albo sobie zjeść. No a tu mamy ten słynny znak Land's End. Co śmieszne, trzeba zapłacić za zdjęcie. No to już jest troszeczkę przesada. Pamiętam, że byliśmy tutaj bez kolejki i bez zdjęcia, ale troszeczkę to już przesada, żeby płacić za zrobienie zdjęcia ze znakiem.
Land's End, najbardziej wysunięty na południowy zachód punkt Anglii, dalej już tylko Atlantyk. To właśnie stąd bardzo często zaczynają się albo kończą legendarne trasy, takie jak na przykład Land's End do John O'Groats w Szkocji, czyli przejazd z jednego krańca Wielkiej Brytanii na drugi. Dla rowerzystów, motocyklistów i podróżników to prawdziwa ikona. Krajobraz jest tutaj totalnie surowy. Klify, dzikie fale Atlantyku i wiatr, który nie daje zapomnieć, że jesteśmy na końcu lądu. Nie ma tu szerokich plaż ani kurortów, jest natura w najczystszej postaci. Ciekawostka jest taka, że choć wszyscy mówią koniec Anglii, to Land's End nie jest najbardziej wysuniętym punktem na zachód ani na południe, ale to właśnie ono stało się symbolem, trochę jak Nordkap w Norwegii. A wy, jeżeli planujecie podróż po Wielkiej Brytanii, Kornwalii, jest to punkt, który na pewno musicie odwiedzić. Nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie tu kręcono sceny do filmów i seriali, między innymi James Bond, Doctor Who i produkcje BBC. W XVIII i XIX wieku okolice Land's End były rajem dla przemytników. <laughs> Dużo klifów, mgły i ukryte zatoki idealnie się do tego nadawały. Niektóre z tych skał mają nawet 300 milionów lat. Wzdłuż zatoki mamy porobione takie ścieżki do spacerowania. Fajnie można pochodzić. Tutaj już doszliśmy właśnie na koniec, ale później pójdziemy w drugą stronę, na lewą stronę od Land's End i tam już można pochodzić tymi szlakami. Nie są to skomplikowane szlaki, tak jak tutaj widać, takie ścieżki po prostu porobione, gdzieniegdzie są kamienie, ale widoki są przepiękne. <laughs> Śmieszna rzecz, właśnie Sławomir mi podsunął myśl. W Anglii drugim językiem <laughs> najbardziej popularnym jest polski. To dlaczego na tej tablicy polskiego nie ma, a jest nawet japoński? Proszę bardzo, Szkocja, 1973 mile wybrzeżem.
Z klifów często można zobaczyć maskonury, mewy, kormorany, a przy odrobinie szczęścia nawet foki w wodzie. Nie wiem, czy uda nam się dzisiaj cokolwiek zobaczyć. Jest zima. Zimno w lecie prawdopodobnie byłaby większa szansa, żeby cokolwiek uchwycić. No ale próbujemy. A my zmierzamy teraz w stronę tak zwanego Mayon Shipwreck, taki wrak takiej łodzi. 13 minut od tego głównego wejścia na Land's End można sobie zobaczyć tą łódź. Jest to taka stara wrak takiej łodzi, bardzo klimatyczne. Można porobić zdjęcia. A dokładnie co się stało? 1967 rok. W pobliżu tych klifów rozbił się statek towarowy Ardennes, często mylony nazwą z samym klifem. Statek wpadł w skały podczas bardzo złej pogody i gęstej mgły. I po tym spacerku już prawie jesteśmy przy tej rozbitej łodzi, przy wraku łodzi. Mówi ekipa, która już tam jest, że widać ten wrak. Zaraz zobaczymy. Jest, zobaczcie, widać tam na dole. Niestety zejść się nie da, jest dosyć stromo. Jest też, są liny dookoła ogrodzone, także nie jesteśmy w stanie zejść tam sam dół. Ten fragment wybrzeża słynie z silnych prądów Atlantyku, nagłych zmian pogody, ostrych, stromych klifów, dlatego przez setki lat rozbiło się tu dziesiątki statków. Swoją drogą w całej Kornwalii jest prawie około 1000 statków rozbitych przez fale, klify i tą bardzo groźną pogodę, która tutaj często występuje. Postanowiliśmy trzej odważni, ja, Kaja i Kamila. Schodzimy na dół. Już jesteśmy praktycznie przy samej łodzi. Zakazu jako takiego nie było. Były liny, ale nikt nic nie napisał, że nie można. Jesteśmy, proszę bardzo. Zobaczcie, ile tu metalu. Częściowo zniszczone wszystko przez wodę, sól, ale jakie pogięte. Nieźle. No i ten wrak też już z bliska robi wrażenie.
Tak wygląda to wejście. Można się troszeczkę zmachać, ale też nie ma jakiejś tragedii. Udało się wyjść, proszę bardzo. A tutaj jaka niespodzianka? Konie pasą się na tych zboczach, stromych klifach. Bardzo fajna atrakcja. No przepięknie, mówię Wam, warto tutaj przyjechać. Coś wspaniałego. Pogoda nam się fajna udała, bo nie jest gorąco, no ale jest troszeczkę przychmurzone. Trudno, najważniejsze, że nie pada. A tutaj mamy widok na rozbitą łódź, troszeczkę z innej perspektywy. Zobaczcie na te skały. Jak natura może fajnie to wszystko sobie ułożyć. Tu kolejne, proszę bardzo. Pięknie. Idziemy dalej. Wydaje mi się, że chyba dojdziemy tutaj do tego punktu i będziemy pomału wracać. No i możemy zobaczyć plażę tam dalej. Piękny widok na Ocean Atlantycki. Tutaj na samej górze Coast Guard tak zwany, czyli stanowisko, z której ktoś kiedyś siedział i po prostu obserwował i pilnował całego wybrzeża. No powiem Wam, że troszeczkę męczące było, ale już wracamy do kampera. Jeszcze zobaczymy tutaj na tym miasteczku, może coś ciekawego będzie, to pooglądamy. Ale spacer udany. Proszę bardzo. Jakieś kamienne kręgi, zaraz przeczytamy, co to jest. A tu możemy zobaczyć takie super domy. Miniatury, które zostały właśnie stworzone przez lokalnego, przez jakiegoś tutaj lokalsa. No i bardzo fajnie to wygląda. No i myślę, że będziemy kończyć naszą wycieczkę po Land's End. Jest to bardzo fajna atrakcja na Kornwalii. Na pewno do polecenia. Jeżeli będziecie mieć taką okazję, to jak najbardziej warto przyjechać i pochodzić.
Drodzy widzowie, na dziś to już wszystko. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, bardzo Wam dziękujemy i jesteśmy ogromnie wdzięczni, że byliście z nami w tej części wyprawy po Kornwalii. Zapraszamy Was serdecznie na kolejną część już za tydzień. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrypcję. To bardzo pomaga naszemu kanałowi. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.